Witam na testowym streamie z Siedmiu Cudów. Zrobić coś innego niż zwyczajowo nagrywamy, czyli tym razem nie podcast, a tym razem stream z rozgrywki. Mamy pięć osób. Do wyboru mamy tutaj stronę cudu. Przy Halikarnasie ta strona A nie jest zbyt dobra zwykle. Potrzebuje dwóch klofów, których tak naprawdę nie chcemy mieć. Więc tym razem wezmę stronę B. Postaram się podczas tej rozgrywki opowiedzieć, dlaczego wykonuję pewne wybory, jakie wykonuję. Dobrze, więc yy, zobacz, mamy pięć osób. Yy, z czego tak? Jest kolos, który prawdopodobnie będzie szedł w walkę. Yy, tu mamy yy, dwóch typków koło siebie z yy, resursami szarymi. Oni prawdopodobnie jeden z nich przynajmniej pójdzie w naukę. Jeszcze jest Babilon, który idzie w naukę. Yy, to daje nam dziwną pozycję bardzo, bo my też byśmy chcieli iść w naukę prawdopodobnie. Co możemy tu zrobić? On będzie miał, prawdopodobnie będzie miał sporo zasobów, więc ja wezmę handel do Kolosa, bo on wydaje się, że będzie takim standardowym zbieraczem zasobów w tej rozgrywce. Dobrze. On wziął handel, to jest standardowy pik, to jest standardowy pik. Handlu w drugą stronę chyba nie chcemy. Pytanie jest, czy chcemy pojedynczy zasób, czy chcemy pięć hajsu w tym momencie. Hajs zawsze się przyda, jako że mamy handel do kogoś, kto będzie budował te zasoby prawdopodobnie. Tutaj mamy pik na zielone ewidentnie, a tutaj będzie pewnie taki dosyć uniwersalny build. Tutaj jeszcze ciężko powiedzieć. Dobrze. Hajs. Zielone już są podbierane. Teraz możemy pójść w, w kolor też możemy pójść, tak zwany, czyli po prostu spróbować zebrać cztery. Cztery na aptece. To znacznie utrudni plany temu, ponieważ nie będzie miał dostępu do żadnej apteki. No, mamy też dobre zasoby dla nas, oba są e, dosyć niezłe. Tu jest, o, tu są jakieś absurdalne piki. E, w tym momencie ja spróbuję pójść chyba w kolor jednak. To jest butelka. Nie mamy dostępu ani do butelki, ani do papirusa.
E, możemy próbować. On wydaje się na razie niezainteresowany walką. Możemy próbować wygrać pojedynczą, pojedynczą batalię. Czemu nie? Zobaczmy, tu coś już poszło z walki i zobaczmy tutaj, jest taki fajny motyw, że możemy zobaczyć, czego jest więcej. Więcej jest baraków, to weźmiemy sobie palisady za jeden. Dobrze, mamy dostęp do papirusa, to już lepiej. Drewno jest bardzo kluczowym zasobem w całej grze, więc warto jest przynajmniej jedno posiadać, najlepiej dwa. Teraz spodziewam się, że kolos piknie walkę. Tak, na szczęście tu klasyczny pik w zielone. Dobrze, a tu mamy... To nam się przyda zawsze. Pierwsza... O, niedobrze. Pierwsza era nie poszła bardzo źle. Ale też nie mamy nic na razie. Dobrze, to jest jedna z najlepszych kart, którą prawie zawsze warto wziąć. I ja ją tym razem wezmę. On otworzy nam bardzo tanie zakupy na wszystko. Spodziewałem się, że kolos strasznie poszedł w niebieskie, ale spodziewałem się, że jeszcze coś dostawi jednak. I zobaczmy, co się dzieje tutaj. Tu mamy wszystkie zasoby. Nam brakuje butelki, której na razie nie widzimy. Eee, butelki są dwie, z tego co pamiętam w tej erze, tak? Zgadza się. Jest jeszcze jedna e, żółta karta do uniwersalnych kart. E, dobrze, co z tego? Jedną z tych kart dostaniemy z powrotem. E, to jest coś, czego zapomniałem w pierwszej erze zobaczyć. Najgorsze karty dla mnie w tym momencie to byłyby pewnie dwie te. E, nie wszyscy są zabezpieczeni na drewnie. Spodziewałbym się, że tu jednak to jedno drewno pójdzie. E, to jest też dosyć słabe. Będziemy musieli monitorować, co biorą z tej ręki nasi współgracze. Tu jest klasyczny run w zielone. Teraz tak, z kolosem na walkę na pewno nie wygramy. To nam daje trzy, pięć, sześć złota, to trochę mało. Możemy pójść w butlę. Tylko ta butla jest dosyć słaba niestety, ponieważ ci sąsiedzi naszych sąsiadów mają już butlę. Kamień nam niewiele daje niestety. Możemy go bardzo tanio kupować. Więc chyba pójdę w walkę jednak. Spróbuję przynajmniej wygrać z tym graczem, zniechęcić go, zdobyć osiem, a tak naprawdę dziesięć punktów. Kiedyś muszę tą walkę tutaj wrzucić. No i jest nasz kolor.
który chcemy dalej podbierać chyba. Tutaj ten też zbiera kolor. Temu niestety pechowo się ta ręka ułożyła, tak że nic tutaj nie dostaniemy z tego. Eee, możemy próbować jeszcze forsować walkę bardzo agresywnie, bo to prawdopodobnie odpadnie i możemy to podciągnąć z tego. Eee, pytanie, czy chcemy to robić. Eee, zobaczmy jeszcze, co oni wzięli z tych rąk. Tu poszło, to była ta ręka. Już nie pamiętam niestety. Ciężko się gra jednocześnie. O nie! Nasz sojusznik, o Jezu, i to jeszcze mamy. No dobrze, to spróbujmy. Ta ręka nie do końca pozostawia nam wybór. Spróbujmy agresywniej walkę. Jeżeli czerwony, zielony, to to jest praktycznie pewne zwycięstwo. Dobra. Mamy dostęp do tych surowców na to. Z tego nie potrzebujemy. Dałaby się nam ta butelka, której w końcu nie dostaniemy prawdopodobnie. W pierwszej erze nie sądzę, żeby cokolwiek mocnego poszło. Mm, dobra. To nas kosztuje dwa pieniądze w tym momencie. Zbudowanie tego. To jest sporo. Niestety ta ręka jest fatalna dla nas. Spróbujmy zrobić to tak. Co on by chciał wziąć? Najbardziej by chciał to. Spróbuję. I nie ma tu nic dobrego. No i tak jak się trochę spodziewaliśmy. Mm, dobrze. Złoto. Jedyna. O nie, dobrze. Nie, może być. Dobra, w grze walki. To całkiem dobra zaliczka. To pozwoli nam budować walki w trzeciej. Dobrze, teraz niestety bez butelki będziemy bardzo challenge'owani. Jeszcze zobaczmy, czy możemy w ogóle zbudować... No, akademii nawet nie możemy zbudować niestety. Ale może zrobimy jakąś sztuczkę. Loża jest jedna, czyli podebraliśmy przynajmniej lożę. Dobrze, tu mamy trzy, pięć, sześć. Mamy gildię. Gildię nie, Rodos kontratakuje. Więc musimy zbudować tyle walk czerwonych, co on, ale nie za wszelką cenę. To jest w tym momencie siedem punktów minus dwa złoto.
To nie jest złe. To byśmy chcieli, żeby obróciło. Jest tylko jedno niestety, więc nie obróci. cztery, cztery, pięć, no niestety. Ale to jest zbyt dobre. I teraz zobaczmy, kto tutaj Search Stamp słabo. Search Stamp jest troszkę niedoszacowany, bo on wygra na walkę, a ten prawda, chociaż babka wróżyła. Ten gracz niestety został, uciekł z tymi zielonymi strasznie. Niebieskie. Nikt nie zbiera niebieskich. No to dostawmy sobie czerwony, bo i tak musimy to zrobić prędzej czy później. Wydaje mi się, że wygranie tej gry nie jest możliwe, więc celuję. Ten gracz chyba za bardzo uciekł, w sensie ma za dużo rzeczy. Teraz oczywiście to będzie dla niego słaba, jeżeli nie będzie dostawał cały czas zielony, ale dostaje. No i będzie bardzo ciężko go dogonić. Niestety. Nie ułożyło się to dla nas najlepiej. Ale nie poddajemy się. Teraz tak, to może być ostatnia szansa, żeby to piknąć. To nie daje nam prawie nic, więc żeby to zabezpieczyć. Możemy to schować ewentualnie, bo ten... Tak i chowanie tego chyba będzie lepszą propozycją. A, tylko że butelki nie zbudujemy w ostatniej, bo nie mamy butelki, bo źle pograliśmy. Teraz tak, on ma sześć, siedem, osiem. My mamy, my mamy też osiem. Czy ja coś źle policzyłem? Nie, on ma sześć, tak? Raz, dwa, trzy, sześć. A my mamy osiem, dobrze, czyli schowanie tego, bo nie... Tak, trzeba zaryzykować czasem. To będzie ten moment. Za żółte, za żółte jest cztery. Ewentualnie butelka, żeby spróbować jeszcze raz. Spróbujemy zrobić to tak. I liczyć, że dostaniemy coś na ostatnim piku. I dostaliśmy. Czyli kończymy czterdzieści sześć plus dwie wygrane walki, to jest pięćdziesiąt sześć. To mamy szansę nawet na jakieś, może nie na pierwsze, ale na miejsce w top dwa. No, czyli drugie tak naprawdę, nie oszukujmy się. Może się uda. jedenaście za, za niebieskie to jest niesmaczne, ale ten gracz ma dużo. A, ten gracz wygrał też dwie walki, Dorian Gray, ale dobrze, on jest... Te dwa piki go bardzo bolały na początku. Potem się trochę ustabilizował. Tutaj, e, czy on może to zbudować? Może, prawda? Raz, dwa, trzy na luzie. Więc to jest plus Strasznie dużo punktów, bo to jest plus pięć i plus siedem, czyli plus dwanaście. trzy jeszcze wygrywa tą walkę. pięćdziesiąt trzy. osiem. To nie, to ma więcej. To jesteśmy maksymalnie na drugim, moim zdaniem. Tak, z Milnim przegraliśmy o jeden punkt. Ale wydaje mi się, że to było dosyć dobre, jak na to. Jak na to. O, i awansowałem do top dwadzieścia najlepszych graczy, przegrywając i tracąc jeden punkt, ponieważ nie grałem od pół roku i byłem poza rankingiem. E, dajcie znać, czy taki film Wam się podoba, czy to jest coś, co byście chcieli oglądać. Tutaj chciałem pokazać, w jaki sposób, jak dużo jest decyzji i jak dużo rzeczy bierze się pod uwagę, grając w siedem cudów. Często ludzie mówią, że na przykład ci pozostali gracze, obok których się nie siedzi, nie mają wpływu. Ja uważam, że cięż... nie można być bardziej niezgodnym z prawdą, ponieważ tak jak widzieliście, bardzo często monitoruję, co oni robią, bo to determinuje, co robią moi sąsiedzi i to determinuje to, co ja chcę robić i patrzeć, co jest otwarte. Bardzo dziękuję za uwagę. To był Pingus z siedmioma cudami.